Czy wiecie, że praktycznie każdy z nas mógłby posiadać dwa obywatelstwa? Do niedawna. W zasadzie do niedawna. Dlatego, że Napoleon sobie wysłał na Haiti Polaków, Legion Polski swego czasu. No i ponieważ ci Polacy nie chcieli zbytnio tłumić kwestii i zabijać Haitańczyków, Haitańczycy tak polubili Polaków, że kiedy powstało państwo Haiti, w piątym punkcie konstytucji została zamieszczona taka klauzula, że każdy, kto będzie Polakiem i zgłosi się o obywatelstwo Haiti, z automatu zostanie mu to przyznane. Obecna konstytucja Haiti tego już nie ma. A dlaczego? Ano bo Polacy sobie w 1974 roku wkurzyli dyktatora, on się chyba nazywał Duvalier, taki lekarz, najmłodszy przywódca państwa, bo został dyktatorem mając 19 lat. No i jak to było? Ano było to tak, że w 1974 roku były mistrzostwa w piłce nożnej i na tych mistrzostwach Polacy zajęli trzecie miejsce, wygrywając z Meksykiem. I ta cała sytuacja tak wkurzyła dyktatora Haiti, że nakazał usunięcie z konstytucji piątego punktu tej konstytucji gwarantującej każdemu Polakowi obywatelstwo Haiti. Czyli, tak krótko mówiąc, za to, że wygraliśmy, dyktator się wkurzył, że przegrała drużyna z Ameryki Środkowej. Ale wiecie co? Tak w zasadzie, po co nam obywatelstwo Haiti, państwa, które jest jednym z najbiedniejszych państw? To chyba żeglarze by się tylko ucieszyli, ponieważ właśnie tam są te wszystkie miejsca z piratów z Karaibów. No i tam rosło w sumie piractwo. Ale warto jest o tym pamiętać, że do 1974 roku każdy z nas mógł mieć dwa obywatelstwa z automatu. Tylko dlatego, że był Polakiem.